Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam kolejnego z grupy z rodziny wrośniaków. Tego białego pana, którego mam przede mną, tutaj z boku, a mianowicie wrośniaka garbatego. Wiele razy o wrośniaku garbatym już wspominałem przy okazji kręcenia odcinków o innych wrośniakach. W końcu wziąłem się i za niego. Słuchajcie, wrośniak garbaty to grzyb, który owocuje i którego można spotkać praktycznie przez cały rok. Jedynie rzadko kiedy wypuszcza świeże owocniki w okresie bardzo suchym, e, mianowicie w takich miesiącach jak czerwiec czy lipiec. A tak to generalnie e, można go spotkać cały rok, łącznie z zimą, kiedy znowuż jego owocniki, on już nie wypuszcza nowych owocników, nie owocuje w tym czasie, ale te jego owocniki są bardzo trwałe i można go też zimą znaleźć i zaobserwować. Słuchajcie, jest to jeden z wrośniaków, który z kolei jest takim kameleonem, bo można go pomylić, niewprawieni grzybiarze mogą go pomylić z innymi praktycznie wszystkimi gatunkami wrośniaków. Ma on cechy wspólne dla wszystkich, ale ma też dwie cechy wyjątkowe dla siebie. O tych cechach oczywiście powiem zaraz na zbliżeniu. Ostatnie słowo wstępu jest jeszcze takie, że jak wszystkie, czy też większość wrośniaków, prawdopodobnie jest to grzyb, który zawiera również wiele substancji bardzo cennych dla naszego zdrowia i leczniczych. Niestety tych badań naukowych na tą chwilę jest jeszcze zdecydowanie za mało i nie ma tylu potwierdzeń jak w przypadku chociażby wrośniaka różnobarwnego. Natomiast wiem, że gdzieś tam wstępne badania już były robione i ten grzyb jest jak, jak najbardziej dający nadzieję i rokujący, że jednak będzie miał podobne właściwości jak i wrośniak różnobarwny. Słuchajcie, wrośniak garbaty jest to saprotrof, który jest grzybem nadrzewnym, jak widzicie, rośnie na drzewach i rozkłada drzewa liściaste. W tym momencie jesteśmy tutaj na szczątkach bukowych i on sobie tutaj ładnie zaczął rosnąć. Chyba na Wikipedii czytałem, że pojawia się też na jodle. Ja go w życiu na innych drzewach, na drzewach, znaczy na drzewach iglastych nie znalazłem. Tylko i wyłącznie na drzewach liściastych. No dobra, przejdźmy do morfologii. A więc słuchajcie, wrośniaka garbatego można pomylić w zasadzie z innymi wrośniakami, z takimi wrośniakami jak wrośniak różnobarwny, chociaż tutaj akurat o rozróżnienie najprościej. Z wrośniakiem strefowanym można go pomylić z wrośniakiem miękkowłosym czy wrośniakiem szorstkim.
Dlaczego? Zacznijmy od tego, że barwy kapelusza wrośniaka garbatego są przeróżne. Najczęściej jest to barwa biała, tak jak w tej chwili widzicie, ale może to być barwa brązowa, może to być barwa ciemnobrązowa, jasnobrązowa, może tych barw mieć kilka na sobie, a do tego wszystkiego jest to najczęściej atakowany z, z wrośniaków przez glony i wtedy zmienia kolor na zielony. Tutaj akurat tego nie mam, ale za chwileczkę jeszcze chyba zobaczycie. A więc słuchajcie, wracając jeszcze, kończąc temat wybarwienia kapelusza, no to tak mówię, wszelakiego rodzaju barwy, najczęściej biała, a, a jeszcze może być tam nawet żółto, żółto-ochrowa, jak i brązo, różne odcienie brązów, czy też różne kolory brązów na jednym kapeluszu. Dobra, słuchajcie, natomiast to, co go odróżnia, aha, może po kolei. Jeżeli spotkacie białego, tak jak w tej chwili, no to od wrośniaka miękkowłosego czy od wrośniaka szorstkiego odróżnia go to, że nie ma po prostu włosków. Jak sobie obejrzycie filmy na moim kanale o, o pozostałych wrośniakach, to zobaczycie, te włoski są bardzo wyraźne. Tutaj tych włosków po prostu nie ma. On jest biały, ale gładki. Natomiast jeżeli spotkacie w wybarwieniu brązowym, no to już wtedy no, nie jest tak prosto odróżnić od chociażby wrośniaka strefowanego. Ale najważniejszą cechą, która tego grzyba odróżnia od, na powierzchni kapelusza od pozostałych wrośniaków, jest to, że w miejscu przyrastania ten grzyb posiada garb i stąd jest jego nazwa wrośniak garbaty. O, jak widzicie, tutaj ten garb jest bardzo wyraźny, tutaj ten garb jest wyraźny, w zasadzie na każdym jednym owocniku różnego rodzaju, bo oczywiście one nie muszą być takie foremne te garby, ale te garby występują. I dzięki tym garbom jesteście już w stanie po kapeluszu tego grzyba odróżnić od pozostałych gatunków wrośniaków. Jeżeli jest to młody owocnik, to on w ogóle jest całkiem niekształtny i ten garb jest dominujący. Zobaczcie, tutaj mam taki super modelowy przykład. Wygląda to po prostu perfekcyjnie. Olbrzymi garb, z którego w tej chwili wykształca się dopiero kapelusz. Ale wrócimy tam, bo na tych owocnikach będzie mi łatwiej prezentować pozostałe cechy. Słuchajcie, tyle na temat wierzchu kapelusza, natomiast jeżeli chodzi o hymenofor, jest tu kolejna cecha, która go odróżnia od pozostałych wrośniaków. Odetniemy go. Jest to grzyb bardzo twardy, niejadalny, z tego prostego powodu, że jest łykowaty.
O, i teraz jest fajna cecha, która też odróżni go od pozostałych wrośniaków. Jeżeli odetniecie, jeżeli jeszcze nie znaleźliście garba, bo czasami są te garbki zdecydowanie mniejsze, zdecydowanie mniej widoczne, jakby chociażby w tym przypadku, tu już ten garb nie jest taki oczywisty, ale jak go odetniecie, popatrzycie na hymenofor, to już wam wyjaśni w zasadzie wszystko. Otóż hymenofor tego wrośniaka jest zdecydowanie bardziej jamkowaty niż pozostałych, niż pozostałych wrośniaków. Co znaczy jamkowaty? Otóż te pory, które on ma, bo generalnie jest to hymenofor rurkowaty z porami, ale pory pozostałych wrośniaków są bardziej okrągłe, a tutaj są takie powydłużane. W zasadzie w pewnym momencie nawet u, u dorosłych całkiem owocników, podejrzewam, że u tego tak może być. Zaraz go tutaj odwrócimy. O, dokładnie. To te pory przyjmują nawet formę takich e, bardzo, bardzo, taką bardzo wydłużoną formę, że może się zdawać, że są to listki. Widzicie? Że to są listki, że to są blaszki, a nie pory czy rurki. To u starszych owocników, u młodszych i mniejszych ten hymenofor jest już bardziej porowato-rurkowaty, ale jak widzicie, bardzo te pory są wydłużone, jamkowate. I to jest cecha, która go całkowicie odróżnia od wszystkich innych wrośniaków, więc jeżeli jeszcze macie wątpliwości e, przy oglądaniu kapelusza z wierzchu, wystarczy, że go odetniecie, odwrócicie i te wątpliwości się rozwieją. Jak każdy wrośniak, słuchajcie, ten zapach jego jest taki bardzo delikatny, niewyczuwalny i nieokreślony, więc można powiedzieć, że jest bez zapachu praktycznie. Wysyp zarodników ma biały. No i jeszcze, jak mi się uda go obciąć, to zobaczycie miąższ. I miąższ też ma biały, bez względu na to, jaki będzie miał kolor kapelusza, taki będzie miał miąższ. Dobra, słuchajcie, myślę, że to chyba tyle na temat wrośniaka garbatego. Myślę, że go będziecie już potrafili odróżnić od pozostałych wrośniaków. To jest naprawdę proste. Także polecam oglądnąć filmy o innych wrośniakach i odświeżyć sobie wiedzę. Porównajcie z tym filmem i wszystko będzie oczywiste. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Cześć.